Nie pomijaj tej inspirującej historii. Pewna kobieta powiedziała do księdza: nigdy więcej nie pójdę do kościoła. Ksiądz zdziwił się. Dlaczego? Kobieta odpowiedziała: kiedy chodzę na mszę, widzę ludzi grających na swoich telefonach komórkowych, rozmawiających, a nawet śpiących. Ksiądz zastanowił się i powiedział: zanim podejmiesz ostateczną decyzję, czy mogłabyś zrobić dla mnie jedną rzecz? Kobieta odpowiedziała: tak. Ksiądz powiedział: proszę wziąć szklankę wody i obejść kościół dwa razy, nie wypuszczając wody. Kobieta zrobiła to, a kiedy wróciła, woda się nie wylała. Ksiądz zapytał ją: czy widziałaś kogoś bawiącego się telefonem komórkowym? Czy ktoś plotkował? Czy ktoś spał? Kobieta odpowiedziała: nic nie widziałam, ponieważ byłam zbyt skupiona na wodzie w szklance. Ksiądz powiedział: kiedy przychodzisz do kościoła, powinieneś skupić się na Bogu w ten sam sposób, a nie zachwiejesz się. Dlatego Jezus powiedział: pójdź za mną, a nie pójdź za człowiekiem. Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Jeśli chcesz być tym, który skupia się na Bogu, pokochaj Słowo Boże i napisz Amen.